Dzień dobry, witam Państwa. Rozpoczynamy dzisiaj dwudniowe posiedzenie Sejmu. Przed wakacjami będziemy mieć jeszcze jedno w przyszłym tygodniu, trzydniowe, a potem 6 sierpnia Zgromadzenie Narodowe i przerwa wakacyjna do trzeciego tygodnia września. To, co dzisiaj w porządku posiedzenia jest ważne, na co chciałabym zwrócić uwagę, to jest bon turystyczny, który wrócił do nas z Senatu. Będziemy nad nim głosować. Są poprawki złożone przez senatorów, głównie poprawki legislacyjne, ale oczywiście Sejm się nad tym pochyli. Chciałabym powiedzieć, że to była jedna z obietnic bardzo ważna. Chodziło o to, żeby wspomóc nie tylko rodziny, to jest prawie 6,5 miliona dzieci z tego skorzysta, 500 zł, przypomnę, na każde dziecko, 1000 zł na dziecko niepełnosprawne, ale celem tej ustawy jest także wspomożenie branży turystycznej, która na skutek COVID-u ucierpiała najbardziej. Mamy drugą ustawę, która także jest inicjatywą pana prezydenta. Chodzi o zadośćuczynienie tym, którzy przymusowo byli deportowani do Związku Sowieckiego w latach 39-56. To jest około 22 tysięcy osób, ale to są osoby, które nigdy nie otrzymały żadnego zadośćuczynienia. Propozycja, jaką tutaj mamy w ustawie, to jest 200 zł za każdy miesiąc pobytu właśnie na zesłaniu, ale nie mniej niż 2400 zł. Taki projekt był już w 2009 roku przygotowany przez świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Niestety wtedy nie udało się go przegłosować. Dzisiaj wracamy. Wiemy, że tych osób jest coraz mniej, ale chociaż w ten sposób chcielibyśmy zadośćuczynić tym cierpieniom, których doznali właśnie na skutek przymusowych wywózek do Związku Sowieckiego. Mamy również, proszę Państwa, projekt ustawy tak zwanej reprywatyzacyjnej. Chodzi o to, żeby doprecyzować tutaj zasady wypłaty odszkodowań dla osób, które utraciły swoje mieszkania, ale także katalog sytuacji, w których nie może dojść do reprywatyzacji. Na tę ustawę od dawna było oczekiwanie. Mam nadzieję, że ona przyniesie takie rozwiązania, które uniemożliwią taką dziką reprywatyzację, z jaką mieliśmy do tej pory do czynienia, zresztą nie tylko w Warszawie, o tym było najgłośniej, ale także w innych miastach naszego kraju. Mamy także dwa wnioski o wotum nieufności dla pana ministra Kamińskiego i dla pana ministra Ziobry. Będziemy je rozstrzygać dzisiaj. Oprócz tego, proszę Państwa, inne ustawy, które są sprawozdania z komisji. Komisje nad tymi ustawami pracowały. One są właściwie, nie wprowadzają tutaj żadnych kontrowersji. Mam nadzieję, że uda nam się sprawnie to przyjąć. Mamy dwa duże bloki głosowań, jeden dzisiaj, jutro kolejny. Informacja bieżąca należy do Koalicji Obywatelskiej. Będzie dotyczyła m.in. tego, jak wyglądało głosowanie przy wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej poza granicami kraju. Pytania w sprawach bieżących, to co jest elementem każdego posiedzenia Sejmu. Mam nadzieję, że to będzie pracowity, ale Pracowite 2 dni, ale że uda nam się wszystkie projekty ustaw, które są zaplanowane, przyjąć. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, mamy mało czasu. Trzy pytania, bardzo proszę. Agata Adamek, TVN24.
Agata Adamek, TVN24. Pani marszałek, po pierwsze chciałam poprosić o odpowiedź na pytanie, kiedy pani zadecyduje w sprawie wniosku o odwołanie wiceprezesa NIK-u Tadeusza Dziuby i jak pani ocenia ostatnią działalność Mariana Banasia, jego ostatnie kroki, także wobec pana wiceprezesa. Druga szybka rzecz to jest Fundusz Zdrowotny. Dlaczego przełożone posiedzenie Komisji Zdrowia? I trzecia prośba o ocenę tego nagrania rosyjskich satyryków, którzy podawali się za sekretarza generalnego ONZ-u i udało im się nagrać prezydenta Andrzeja Dudę, porozmawiać z nim. Czy to nie jest porażka służb specjalnych, które nie zapewniły prezydentowi ochrony?
Trzy pytania, pani redaktor, to były, a nie jedno. Postaram się odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o wniosek pana prezesa Banasia, on trafił do mnie w piątek. To jest wniosek o odwołanie pana wiceprezesa Tadeusza Dziuby. Oczywiście będzie skierowane do komisji. Komisja się tym wnioskiem zajmie. Ja w tej chwili nie umiem rozstrzygnąć, bo to jest tylko pismo pana prezesa Banasia, natomiast być może będzie musiało dojść do jakiegoś spotkania. Na razie jeszcze tego nie wykluczam, a też nie potwierdzam, że takie spotkanie się odbędzie. Mówię, w piątek otrzymałam, muszę się nad tym zastanowić, ale na pewno zgodnie z procedurą trafi to do komisji do przeanalizowania. Drugie pytanie dotyczyło Fundusz Zdrowotny.
Zdrowotny.
Pani redaktor, Fundusz Zdrowotny jest realizowany i komisja jest na 21, czyli dzień przed posiedzeniem następnego Sejmu i nic się tutaj z tym projektem nie dzieje. Komisja się odbędzie i będzie się tym funduszem zajmowała. Natomiast trzecie pytanie, proszę Państwa, no tak?
Nagranie prezydenta przez satyryków podających się za sekretarza generalnego ONZ-u.
Proszę Państwa, mieliśmy wielokrotnie na całym świecie przy okazji różnych ważnych osobistości tego typu nagrania satyryczne. No cóż mogę powiedzieć?
Ale nasze służby specjalne podobno są najlepsze za rządów Prawa i Sprawiedliwości, pani marszałek.
No, są najlepsze zarządów Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie. No właśnie.
Nie sądzę, żeby to było coś nadzwyczajnego, pani redaktor.
Panie redaktor, dziękujemy. Bardzo proszę, jedno pytanie. Gazeta Wyborcza, Justyna Dobrosz-Oracz.
Justyna Dobrosz-Oracz. Witam. Pani marszałek, to ja jeszcze mimo wszystko o wiceprezesie Dziubie, bo to są poważne oskarżenia, które nie padają z ust samego prezesa NIK-u, który złożył doniesienie do prokuratury, ale przede wszystkim z ust kontrolerów profesjonalnych, którzy mówią o naciskach, o groźbach. Czy to nie jest jednak skandaliczna sytuacja, która od razu wymagałaby pani reakcji? Czy rozumiem, że nie wyklucza pani jednak mimo wszystko dymisji pana byłego posła Tadeusza Dziuby? Pamiętam, jak rozmawiałyśmy przed nominacją o tym, czy dojdzie do upartyjnienia i upolitycznienia i mamy właśnie przykład na to, że jednak doszło do takiej niedopuszczalnej ingerencji. Przynajmniej z ust kontrolerów tak wynika.
Pani redaktor, nie do końca się z panią zgadzam, dlatego rzeczywiście mamy wniosek pana prezesa Banasia, ale przed chwileczką, nie zdążyłam jeszcze się zapoznać, otrzymałam także do rąk własnych pismo od pana wiceprezesa Dziuby. W związku z tym no, nie zgodzę się z tym, co pani mówi. Trzeba sprawę przeanalizować, zobaczyć, jaka jest jedna strona i druga strona i przekazać to do komisji, żeby komisja się tym zajęła i komisja to zbadała. I wtedy podejmę decyzję.
Muszę mieć opinię komisji.
Ostatnie pytanie. Redaktor Miłosz Kłeczek, TVP Info.
Dzień dobry, dokładnie Miłosz Kłeczek, TVP Info. Pani marszałek, chciałem spytać, tak po wyborach już jak pani widzi szansę na takie pojednanie, zakopanie tego toporu wojennego? Prezydent Andrzej Duda proponuje taką koalicję wspólnych spraw, zaprasza liderów ugrupowań politycznych. Zaprosił też pana kandydata Rafała Trzaskowskiego do Pałacu Prezydenckiego i do dzisiaj z tego zaproszenia pan Trzaskowski nie skorzystał. A wczoraj słyszałem w wywiadzie telewizyjnym, że być może na koniec miesiąca znajdzie taki czas, ale wynika z tego, że nie do końca być może w pałacu, tylko w jakichś warunkach plenerowych. Więc czy ta ręka prezydenta będzie przyjęta w pani ocenie?
Ja mam nadzieję, że tak. Ja zresztą w jednym z wywiadów powiedziałam, że w tej Polsce powiatowej aż takich podziałów naprawdę nie widać. Ja zawsze uważam, że trzeba szukać porozumienia, bo zgoda buduje, niezgoda rujnuje. To jest stare przysłowie, ale ono się sprawdza. Szukajmy wszędzie porozumienia. Myślę, że jest wiele takich obszarów, gdzie nawet różniąc się poglądami, bo różnić się będziemy z pewnością, to jest nieuniknione, to jest normalne w demokracji, może nawet dobrze, że tak właśnie jest, ale są przecież obszary, a myślę, że wszystkim nam bez względu na poglądy zależy na dobru naszej ojczyzny. Są takie pola, są takie obszary, gdzie możemy ze sobą współpracować. Myślę, że w przeszłości wielokrotnie to pokazywaliśmy. Ja liczę jednak na to, że po zakończonych wyborach jednak emocje opadną, bo wynik wyborczy na pewno z pewnością nie będzie kwestionowany, bo mamy już ogłoszenie przez PKW zwycięstwa pana prezydenta Andrzeja Dudy, bardzo mocnego mandatu, bo ponad 10 milionów ludzi, czyli jeszcze więcej niż w 2015 roku. I ta ręka wyciągnięta do zgody przez pana prezydenta jest ręką uczciwie wyciągniętą i liczę na to, że jednak ta strona przeciwna tego sporu politycznego to doceni i będziemy szukać naprawdę takich możliwości, żeby różniąc się w poglądach jednak znajdować przede wszystkim te obszary, które nas łączą, a nie te, które nas dzielą.
Pani marszałek, bardzo dziękuję. Musimy kończyć. Ostatnie pytanie, ale krótkie, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Pani marszałek, chciałbym zapytać, czy na tym posiedzeniu pani rozważa w ogóle zapytanie o opinię w sprawie odwołania wiceprezesa NIK Tadeusza Dziuby? Czy to jest w ogóle możliwe? I króciutko przedwyborczo pojawił się na stronie Kancelarii Sejmu taki wpis, zdaje się, że ktoś się nie przelogował. Skandal dyplomatyczny, bo pisze prawdę. Polityk we własnym kraju musi skulić uszy, bo ambasador innego państwa warknął. Czy ta sprawa została wyjaśniona? No bo to chyba nie było dość profesjonalne.
To ja może w tej drugiej sprawie od razu odpowiem, ponieważ Centrum Informacyjne Sejmu, które zaczęło administrować i zaczęło w ogóle propagować wiedzę o Sejmie w mediach społecznościowych, naszym kluczowym zadaniem i podstawowym było zawsze umieszczanie informacji wypośrodkowanych, neutralnych, takich, które nie są kontrowersyjne. Ta informacja, ten wpis, jeżeli on jest prawdziwy, a najpewniej jest, zniknął, pojawił się na koncie oficjalnym Sejmu bardzo szybko, bardzo szybko został zlikwidowany i na pewno ktoś rzeczywiście nie przelogował się i skorzystał z sejmowego konta. Dla mnie była to informacja szokująca zupełnie i taka, której nigdy się nie spodziewałem, ponieważ w tym momencie razem z zresztą rzeszą dziennikarzy byliśmy na pogrzebie świętej pamięci Tomasza Grzelewskiego, więc w tak dramatycznym momencie jeszcze dostałem informację o tak skandalicznym wpisie na naszym koncie, więc chciałbym powiedzieć bardzo wyraźnie, że na tego typu rzeczy nie ma miejsca na oficjalnych profilach Kancelarii Sejmu, nie ma miejsca też w mojej ocenie w działalności nawet pozaurzędniczej urzędników Kancelarii Sejmu, więc nasze kroki były tutaj radykalne, zdecydowane. Potępiam tego typu aktywności. No, przede wszystkim chcę podkreślić, że przede wszystkim zmieniliśmy hasła dostępu do naszych mediów społecznościowych, ograniczyliśmy znacznie liczbę osób, która się tym zajmuje i mam nadzieję, że tego typu sytuacje nigdy więcej się nie powtórzą. Ubolewam, że do tego typu wpisu, że do tego typu aktywności na oficjalnym kanale Kancelarii Sejmu doszło.
Jeżeli chodzi, panie redaktorze, o pierwsze pana pytania, już odpowiedziałam. Otrzymałam przed chwileczką, nie zdążyłam się zapoznać pisma od wiceprezesa pana Dziuby. Ja muszę powiedzieć, że ja zawsze sprawdzam obie strony. Staram się rzetelnie podchodzić do tematu, bo temat jest rzeczywiście poważny i na pewno nie będę zwlekać. Po zapoznaniu się z tym, przeanalizowaniu podejmę decyzję. Czy to będzie na tym posiedzeniu Sejmu? Nie wiem. Muszę się z tym zapoznać, ale na pewno nie będę z tym zwlekała, bo sprawa jest zbyt poważna. Dotyczy Najwyższej Izby Kontroli. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Do widzenia.